Kochani, witam was w siódmym vlogmasie. Ale przed tym zobaczcie, co się działo wcześniej. Jakby co, jesteśmy w Katowicach. Dobra.
Jest.
Kochani, jedziemy do Katowic i jedziemy tam na jarmark. Będziemy dzisiaj chodzić po jarmarku, oceniać znowu jarmark. Jestem znowu dzisiaj z Alankiem.
No cześć.
I co? Pokazuje nam, że mamy 1,5 godziny do Katowic, dlatego damy radę. Byliśmy na stacji, jak widzieliście, byliśmy u babci i co? Jedziemy.
No.
Kochani, witam was na jarmarku już tak oficjalnie w Katowicach. Słuchajcie, dzisiaj oceniamy jarmark, oceniamy jedzenie, napoje, różne rzeczy i w ogóle atrakcje, co tu się znajduje fajnego. Czyli witam was tak naprawdę już oficjalnie w Vlogmasie siódmym. Zobaczymy, co się w ogóle będzie działo. Zobaczcie przebitki, jak on wygląda. I ogólnie trochę boję się tam, ale pokaż to. Tam jest koło takie młyńskie. I to może nie wygląda na kamerze aż tak strasznie, ale jak się przełamie, to może tam pójdziemy, no to zobaczymy, zobaczymy, może się uda. Ale dobra, chodźcie na razie za mną. To co, kochani, idziemy przetestować grzańca. Dostaliśmy polecenie, że to naprawdę fajna budka, dlatego idziemy przetestować. Weźmiemy grzańca, czekoladę na gorąco i grzańca zero, bo ja niestety nie mogę pić. Alanek za to dzisiaj już może, dlatego spróbuję sobie grzańca. No, spróbuję oczywiście, mam osoby, które wypiją, Alan nie pije alkoholu, jakby co, dlatego no. Dzień dobry, dla mnie będą dwa grzańce.
Dobra, mogę dowód?
Pewnie. Tak. Gotówką, gotówką. Odebraliśmy w świątecznych kubeczkach, nie tak jak makówka, czyli nam dają. Kochani, testujemy czekoladkę pierwsze. Uwaga. Ona jest taka fajna, gęsta i oprócz tego nie jest aż tak bardzo słodka, to jest taka kremowa. Ej, serio, bardzo dobra. Chcesz spróbować? To za chwilę spróbujesz. Okay. Uwaga, teraz grzaniec. Alan też spróbuje, oczywiście nie pije, jakby co. Uwaga, testing. No, dobry. Nie no, powiem wam tak, straszny taki czuć alkohol, taki wiecie, na maksa jest alkoholowy. Ale chyba grzaniec taki powinien być, powinien rozgrzać, dlatego spoko. Przetestujemy jeszcze coś innego, ale grzaniec jak grzaniec. W miarę dobry. Idziemy właśnie w tym momencie po truskawki w czekoladzie, bo to jest, mi się bardzo to kojarzy z jarmarkiem. Na każdym jarmarku, jakim byłem, było takie coś. I idziemy sprawdzić, jak to po prostu smakuje to. Dzień dobry, są tutaj truskawki w czekoladzie? No to będzie banan w czekoladzie.
Mleczna, biała, deserowa.
A najlepsza jaka jest?
Mleczna.
To mleczną poproszę.
Wszystko, płatność gotóweczką. Mamy banana. Nie było truskawek. Chcieliśmy truskawki, ale niestety nie było. Nie mówię o skojarzeniach teraz, ale uwaga, testujemy bananka. Tak, on smakuje. On jest taki, kurczę, jakby trochę stał, nie wiem jak to powiedzieć. Dobry w miarę, no nie wiem, ale spróbuj, co ty o tym sądzisz.
Dobra.
Spoko, no nie?
Spoko.
Teraz walczymy o nagrodę, ale jest taka sprawa, jestem ciekawy, czy nas tam oszukają w tym, bo zazwyczaj w takich grach się oszukuje, dlatego idziemy testować, chodźcie. A jak...
3, 6 albo 12.
3, 3, 3.
3. To 15 zł, poproszę.
I co trzeba zrobić?
Rzucić krążki na rogi renifera. Im więcej krążków zostanie na rogach, tym większa nagroda.
Dobra. Jak słyszeliście, trzeba rzucać w tego renifera. Spróbujemy, czy nam to w ogóle wyjdzie. Dobra, uwaga, test. Ale ej, udało się jeden.
Jeden krążek to sobie można wybrać tu z tego koszyka, albo tu takiego fajnego lizaka.
Dobra, to może do takiego.
Dobrze, tak? Dobrze, dziękuję bardzo.
To co? Był grzaniec, była atrakcja ciekawa, były słodycze. Teraz czas na serek. Serek to jest takie coś, co zawsze się ma ochotę na taki, jak jest zimno, no nie? Też masz tak?
No oczywiście.
Jak jest zimno, to się zawsze chce taki serek, dlatego bierzemy. A który najbardziej lubisz?
Ja osobiście z tych, co tutaj są dostępne, zawsze jadłem te takie niteczki, nie? Ale...
Pozdrawiamy świetne panie oczywiście, super sprawa.
No. Myślę, że ciężko by mi było doradzić.
Dzień dobry.
Ja pierdzielę. To w telewizji?
No tak jakby. Proszę pani, ja bym bardzo prosił małego oscypka z boczkiem, z bekonem, czy co to jest?
No, tylko mam je zrobione.
No to poczekamy. Nam się nie śpieszy, proszę pani.
Dobrze.
I jeszcze jeden żurawinką też mały, dobra?
Okej.
Subcio. Kupiliśmy dwa różne smaki. Z boczkiem, z bekonem, nie wiem jak to się mówi dokładnie, ale próbujemy. Jest trochę taki, nie chcę obrazić pań, panie były naprawdę świetne, ale jest trochę taki zimny w środku, taki bardzo gumowaty, wiesz o co chodzi, taki niezrobiony jakby. Czy no, czy ja wiem, zapłaciłem za to 10, 12 zł, za takiego małego oscypka zimnego, no. Panie naprawdę świetne, nie chcę mówić nic, ale no spróbujmy z żurawiną, może to się poprawi, może to będzie świetne.
Mhm. Ten jest o wiele lepszy. Taki wiecie, ten już macie taką żelkę, ale nie taki wiecie, taki twardy, taki... Dlatego żurawiną lepszy trochę, mi bardziej smakuje żurawiną, ale ty, Alan, spróbuj. Powiedz, co ty wolisz?
No to jest... No, co sądzę? Chwila. No zgadzam się z tobą w tym aspekcie tutaj.
Twardy, no nie?
Mhm. A tutaj?
No dobra, żurawinką sobie spróbuj.
Dobra, sekunda. No lepiej znacznie moim zdaniem tutaj. No zgadzam się, no po prostu.
Lepiej.
No.
<laughs> Dobra. Kochani, nie wiem jak mnie słychać, ale teraz stoimy po churrosy, jest ogromna kolejka, już stoimy tutaj 15 minut. Chcieli wszyscy churrosy, ja lubię, ale tak wiecie, no mor, mor. Dlatego czekamy w tej kolejce, zjemy sobie, przetestujemy i co? I lecimy dalej. Myślę, że to już jest ostatnia aktywność, jedziemy do siedziby i się widzimy. Kochani, jest strasznie słaby głos, ale testujemy churrosa. Pierwszy z czekoladowym. Jest idealny. Serio. Ej, dawno nie jadłem takiego dobrego churrosa, bo większość churrosów jest takie już twarda, wiecie o co chodzi. A te są serio spoko. I karmelowy. Karmelowy lepszy, ale są świetne, serio. Polecam tą budkę, pokaż ją. Och. Kochani, chciałbym wam podziękować za to, że mogę takie coś robić. Za to, że oglądacie mnie, bo jeszcze nie dziękowałem wam. Dziękuję wam serio bardzo. Mam nadzieję, że wam się to podoba. Staram się być coraz lepszy i zauważam, że po komentarzach, że wam się podoba. Chciałbym poprawić jakość, dlatego będę starał się, co mogę zrobić, żeby się udało. Inwestuję coraz bardziej w sprzęt. Już widzicie mikrofon, kamerę lekko podresowałem. No i jeszcze trochę, no i zaraz nadążymy za YouTube'em. A tak teraz na poważnie to serio, dzisiaj według mnie był super dzień. Sami po mnie widzicie, że mam więcej energii i już wiecie, już tak jak mówiłem, że będzie coraz lepiej i jest. I to też dzięki wam.
Kurczę, no nie wiem, co mogę powiedzieć, dziękuję. Ale tak z innej beczki, słuchajcie, byliśmy dzisiaj na jarmarku w Katowicach i serio bardzo mi się tam podobało. Nie zdążyliśmy z Alanem powiedzieć, ale Alan się chyba ze mną zgodzi, że oceniamy go w skali od 1 do 10 tak na 7. Serio, było bardzo fajnie i tylko brakowało tak naprawdę, nawet nie, że brakowało, tylko było tam po prostu za dużo ludzi, ale też trafiliśmy na taki dzień, a jak było trochę mniej, to też by było trochę lepiej. Nie było takich atrakcji stricte gier. Trafiliśmy tylko na jedną, to rzucanie takie, a tak poza tym to, kurczę, nic chyba nie było. Co jeszcze mógłbym powiedzieć? Kurczę, no nie wiem. W sumie wszystko, co chciałem, to powiedziałem. Dziękuję jeszcze raz wam bardzo. Ale trzeba się zabrać za kalendarze adwentowe, bo dzisiaj jeszcze nie otwieraliśmy. I nastawcie się już na oglądanie w następną sobotę, w niedzielę i w poniedziałek, bo wtedy będą według mnie jedne z najlepszych filmów. No i oczywiście im bliżej świąt też będą fajne, ale w ogóle przez ten tydzień będą fajne, ale teraz już będzie coraz lepiej, bo już wiemy, co mamy robić, wiemy, co nam się podoba i dziękujemy. To co, zabieramy się za kalendarz adwentowy? To jak już chyba codziennie, tradycyjnie, siódemeczkę mamy tutaj na dole. Otwieramy. No i co? Kolejne Kinder Mini. No, pogodziliśmy się już z tym losem, że zbytnio nic ciekawego tu w tym kalendarzu raczej już nie znajdziemy. Jak idziemy z całą kolejnością, teraz herbatki. I siódemeczkę mamy tutaj. Herbatki smak, jak zawsze, dopiero dowiemy się na Instagramie moim, dlatego serdecznie zapraszam na po link w opisie wejść i zaobserwować. Dlatego czeka Was tam test. Teraz dumle. Siódemeczka znajduje się... Tylko pytanie gdzie? 7. Kochani, nie widzę siódemki. O, jest tutaj. Już mi mówi, że jej nie widzę. Tak jak ostatnio, piernikowy cukiereczek. Odkładamy sobie. Teraz Star Wars. O, siódemeczkę od razu zobaczyłem, tutaj się znajduje. Otwieramy. Co to może być? To ma dziwny kształt. I jest to szczotka. Taka, wiecie. Tak się chyba zakłada i to jest chyba do paznokci. O, fajna. Czarna, ładna. Odłożymy sobie. I ostatni kalendarz z Isany znajduje się tutaj. Nasz dzisiejszy numerek. Otwieramy.
I mamy dzisiaj maseczkę o zapachu, bo mnie dużo osób poprawiało, o zapachu kaszmiru. O, ciekawe, jak to pachnie. Jak się dowiemy, jak spróbujemy, to się dowiemy. To co? Jak już tradycyjnie z naszego pięknego studia. Dziękuję Państwu bardzo za oglądanie. Widzimy się już jutro o godzinie 17. I co? Do zobaczenia. Pa, pa!